Spójrzmy teraz na ćwiczenie piąte. Tutaj fajnie byłoby, gdybyście patrzyli sobie do podręcznika. Otóż my chcemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy na poniższych grafach przedstawiono funkcję ze zbioru x w zbiór y. Czyli jeżeli spojrzycie sobie na podpunkt A, to zauważcie, co się dzieje wówczas, gdy argument jest równy pięć. Czyli tutaj w zbiorze x mamy piątkę i tej piątce odpowiadają dwie wartości, czy są przyporządkowane dwie wartości ze zbioru y, ponieważ piątce jest przyporządkowana i jedynka, i piątce także jest przyporządkowana trójka. To wygląda na rysunku w ten sposób. I ponieważ jednemu argumentowi są przyporządkowane aż dwie wartości, to oznacza, że to nie będzie, ten graf nie będzie przedstawiał funkcję, funkcji ze zbioru x w zbiór y. Natomiast jeżeli chodzi o podpunkt B, tutaj, tutaj jest wszystko w porządku. Zobaczcie, że tak, jedynce mamy przyporządkowany tylko jeden element ze zbioru y, bo mamy minus jedynkę. Dwójce jest przyporządkowane zero, trójce jedynka, czwórce jedynka, piątce jedynka, czyli tu możemy śmiało powiedzieć, że tak, ten graf nam przedstawia funkcję ze zbioru x w zbiór y. No i mamy jeszcze podać argument. Szukamy argumenta, czyli argumentu, czyli szukamy x, dla którego funkcja przyjmuje wartość zero. Wartości są w zbiorze y, czyli y jest równy zero. No i dla jakiego x y jest równy zero? No to jeżeli znowu spojrzycie sobie na rysunek, no to gdzie tutaj będzie zero? zero mamy przyporządkowane dwójce, no bo mamy tutaj zapis taki, że jak mamy dwójeczkę, no to dwójce jest przyporządkowane zero. Zatem możemy powiedzieć, że dla argumentu równego dwa funkcja ta przyjmuje wartość równą zero, tak? To tutaj także widzicie na rysunku.